Tak naprawdę to chciałybyśmy bardzo zachęcić lubinianki, żeby znalazły dla siebie czas. Ważne jest to, aby dbać o swoje jakby zdrowie psychiczne i, i fizyczne. No i właśnie chcemy namówić poprzez festiwal, poprzez warsztaty, które się tutaj odbywają, żeby na wiosnę trochę się obudzić, poruszać, zrobić coś dla siebie. A myślę, że warsztaty taneczne, pracy z ciałem, czy psychologiczne, czy tam związane z wizażem, z urodą, na pewno w tym pomogą. Tegoroczny festiwal stoi pod znakiem dwóch kwestii. Wolni od stresu i zdrowie kobiet. Myślę, że bardzo ważne i dosyć, dosyć pokrewne tematy, dlatego w programie znalazło się bardzo dużo warsztatów typowo pod zdrowie i walkę ze stresem, czyli takie mocno relaksujące, pomagające na kręgosłup, rozluźniające. Myślę, że tak na co dzień to znaleźć dla siebie piętnaście minut. Jeżeli nie na gimnastykę, to chociażby, żeby się położyć, zrobić sobie króciutką maseczkę, napić się swojej ulubionej herbaty, takie piętnaście minut zdrowego egoizmu.
Justyna Glińska, trener, szkoleniowiec. Dzisiaj prowadziłam zajęcia z etykiety biznesu akurat.
Proszę nam coś więcej o tym opowiedzieć.
Ponieważ czasy się zmieniają, kobiety coraz więcej uczestniczą w takim szeroko pojętym biznesie, w pracy zawodowej. W związku z tym coraz większe jest też zainteresowanie właśnie, jak się zachować w towarzystwie, jak się zachować, jeżeli mamy zagraniczne wycieczki, zagranicznych kontrahentów, jak dobrze sprzedawać, jak dobrze negocjować. Na to się składa wiele elementów, właśnie obyczaje, zachowanie, jak i również strój.
Ja zapraszam na warsztaty y, tworzenia własnego wizerunku, Szafa Party. Y, Chcę zachęcić kobiety i udowodnić im przez te warsztaty, że mamy styl, mamy wdzięk, mamy klasę, tylko czasami jeszcze uśpioną, e, jeszcze nie wszystko wiemy o sobie i dzisiaj się dowiemy.
Pan Tomasz uczy salsy.
I baciaty.
Proszę i bachaty. Proszę mi powiedzieć, duża frekwencja w tym roku jest na pana warsztatach?
Dziesięć pań przyszło w tym roku na zajęcia. W poprzednim nie brałem udziału, także nie, nie wiem. Tańczę od trzynastu lat, tańce latynoamerykańskie, standardowe i właściwie od kilku lat tańce karaibskie, salsę, baciaty.
Ale bardziej zawodowo tańce towarzyskie. Taką prostą choreografię to w czasie półtorej godziny jak najbardziej jesteśmy w stanie ułożyć. Bo to są proste, podstawowe kroki, bez żadnych przyspieszeń i panie jak najbardziej sobie z tym radzą.
Jestem tutaj pierwszy raz, chciałam spróbować, jak to jest, jak to jest tańczyć. Nigdy wcześniej nie miałam takich doświadczeń, no i tak pierwszy raz, podoba mi się.
Y, Pani sama chciała spróbować siebie, czy ktoś panią namówił?
Sama chciałam spróbować siebie.